Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie łóżeczka za darmo, to jest aktualność?
Tak, aktualnie.
Jestem zainteresowany, jestem napalony na te łóżeczko. Pan mi powie, kiedy można przyjechać po te łóżeczko?
Jutro na przykład.
Jutro? We Wigilię?
Bo wie pani, jak prawdziwa sosna,
No.
No to się pocie... Ale serio we Wigilię jutro pan chce, żebym przyjechał?
No pyta się pan kiedy, no to ja odpowiadam.
No tak, ale o to chodzi, że tam panu pasuje, wie pan, bo jutro...
A co rano będę wigiliował od samego rana? Może pan przyjechać do południa, nie?
No wie pan, ja właśnie rano nie mogę przyjechać, tylko ja bym mógł przyjechać właśnie tak o 15, 16.
Aha. Aha, no to może 15, 16 to nie, to myślałem, że tak bardziej koło 10, 11, 12.
A na przykład w pierwszy dzień świąt jakbym po te łóżko przyjechał?
A też może być, no to w domu będę siedział raczej.
Ale tak o 15, 16 będzie pasowało, czy?
Też może być, no.
I wie pan, jakąś wódeczkę bym przywiózł, byśmy tam u pana tam też wypili sobie wódeczkę świąteczną.
Tak, jasne, pewno.
Chce pan tak? Dałoby radę?
Proszę dzwonić. Proszę dzwonić przed.
No, bo za te łóżko właśnie, żeby się panu odwdzięczyć trochę, to ja wezmę taką...
No ja tam mam za darmo, to tam nic nie trzeba przywozić.
No tak, no ale wie pan, to jest porządne łóżko i to za darmo, to kosztuje z 500 zł co najmniej w sklepie, jeszcze z materacem, to wie pan.
No więcej kosztowało.
Choć więcej?
Tak.
To czemu pan za darmo chce oddać takie łóżko? No ja bym był skłonny nawet za to zapłacić, no nie wiem ile, 250 zł?
Nie potrzeba, nie potrzeba. Daję za darmo, bo tam zostawiam za darmo, bo to potem więcej pytań jest o to, dam za 200 zł, a to wiem, mam tysiące pytań, a ile, a jakie, a wymiar, a zmierzyć, a coś tam i mi się nie za bardzo chce.
A na przykład jakbym przyjechał tak do pana po te łóżko, 250 zł bym zapłacił, właśnie tą wódeczkę przyniósł Finlandię litrową.
A ja nie chcę, takie jest oferta jak jest, nic ja nie chcę pieniędzy, ja to wystawiłem za darmo, ja nie chcę za to pieniędzy. Kto pierwszy, ten lepszy i tyle.
A, to ja i tak panu dam, bo tak za darmo to wie pan, głupio mi takie ładne łóżko zabierać jeszcze z materacem i tak dalej.
Mhm. No.
Proszę pana, tak żebym przyjechał w pierwszy dzień świąt o 15-16, 250 zł bym dał za te łóżko.
Mhm. Mhm.
Wódeczkę Finlandię litrową bym przyniósł, byśmy tam se usiedli przy stole i wypili, nie?
Dobra, jak pan, proszę dzwonić, dobra? Bo nie będę opowiadał, pana nie znam z wódki, nie będę pił, więc jak będzie aktualne, proszę dzwonić.
O! Wódki się ze mną nie napijesz, ty chamie pierdolony?
Nie.
O, to teraz pojechałeś po bandzie, łysy. Łysy, teraz nerwy mam przez ciebie. Wódki odmówiłeś, żebyś...
Dobra, na razie.
No, odmówiłeś wódki, żeby się ze mną napić, ty chamie jeden. Wiesz, co ty zrobiłeś teraz? Halo, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Marek Łuszkiewicz z tej strony. Jestem zainteresowany tym biureczkiem, które zostało dzisiaj dodane przez panią o 20:29 na platformę OPX.
Aha. Mhm, mhm.
Tak?
Czy to jest aktualność?
Tak, tak.
Pani mi powie, czy ten komputer udźwignie dwa monitory, klawiaturę mechaniczną gamingową i myszkę gamingową, bo mój syn się pyta, bo to dla niego by było.
Córka zeszła koło mnie. Jest pan na głośniku. Guten Morgen. Wie pan co, ja nie wiem.
Blady i Karolina, 7 złotych. Siema siema, chyba dobrze się
Ja miałam na tym komputer i było okej.
Aha.
sprawuje, o dopełniam trochę COO.
A kto używał ten komputer, te biurko ogólnie?
Ja jak byłam nastolatką, a potem stało.
A, to dobrze. Pani mi powie, jakie tam rzeczy były przechowywane w tym, na przykład w tej szafie, szufladzie, czy ona jest tam zabrudzona od środka, czy coś tam.
Znaczy ona jest w takim stanie, jak jest na zdjęciach. Ja to jakby to jest...
Tak, ale o to chodzi, że na zdjęciach nie jest otwarta. A, jednak jest otwarta, no to jednak dobre jest. Pani mi powie, bo widzę, że trochę obgryzione te biurko jest. Kto te biurko pogryzł?
Nikt nie pogryzł, no tak, nie wiem, czy tam było...
Ale w sensie chodzi mi o to, że jakiś piesek czy co tam.
Nie, nie, no to było jakoś obtarte. Nie wiem, to biurko ma przy pana
Aha, a, no rozumiem.
prawie 20 lat.
Mimo to jestem zainteresowany nadal. Pani mi powie jeszcze, bo tam gdzie na klawiaturę się wysuwa miejsce, nie? Wie pani, o co chodzi.
Mhm.
To proszę panią, są takie zachlapania jakby. Czy pani miała squirta, czy...
To jest, nie wiem z czego to jest, jakby jak to umyłam, to są takie plamy, które są nie do wyczyszczenia, przynajmniej nie takim środkiem podstawowym, nie wiem, może jakimś rozpuszczalnikiem zejdzie czy czymś.
Aha, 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 no dobrze. Aha, no dobrze, rozumiem. Aha, bo pani tam squirta czasami nie miała, nie? Na tę podkładkę. W sensie, że się rozlało.
Ale pan jest, mówi poważnie do mnie teraz, czy traci pan mój czas, bo
No w sensie, czy coś się tam... Nie, w sensie o to chodzi, czy coś tam się rozlało, czy...
nie wiem, no może coś tam się rozlało kiedyś.
No dobrze, rozumiem. Dzięki za te słowa, o to mi właśnie chodziło. Pani mi powie, to jest na pewno za darmo, czy trzeba coś zapłacić tam?
Za darmo, za darmo. Trzeba sobie tylko zabrać i wynieść samemu.
Aha, a pomoże ktoś nosić? Bo ja sam bym przyjechał.
No ja nie pomogę.
A tam pani, tam mąż na przykład?
Nie, nie ma go w tej chwili.
Kurde. A to idzie jakoś po podłodze przesuwać? Czy to ciężkie jest, czy lekkie?
Z jednej strony jest lżejsze, z drugiej jest cięższe, tam gdzie jest ta szafka.
Aha. A można to na części rozkręcić, czy nie można?
Jak pan chce, to sobie może rozkręcać, no.
No dobra.
Wyniesiemy na korytarz i sobie pan rozkręci.
No dobra, pasuje, odpowiada mi to. Pani mi jeszcze powie tak. Bo ja sobie wezmę takiego pracownika do pomocy, bo sam nie dam rady tego przenieść. Tylko nie wiem, czy pani się zgadza na to, że we dwóch przyjedziemy po to.
No tak, tylko że ja nie byłam, szczerze mówiąc, gotowa na to, że tak szybko będzie odzew i no, teraz jakby dzisiaj nie da rady.
Aha. No to na przykład po świętach by było można.
No po świętach, po świętach.
No. Tylko o to chodzi, że to będą koszty dodatkowe, jak ja tego pracownika wezmę, on chce 200 zł za to.
Można.
No i tam za paliwo dojdzie, tam z 300 zł wyjdzie dla pani jakby. O, rozłączyła się. Ja pienię, rozłączyła się widzowie. Bo za darmo oddała, ja ją za pracownika policzyłem i jeszcze za ten. <laughs>
Halo?
Kto mówi?
No na chuj ty dzwonisz, kurwa? Nie wiesz, do kogo dzwonisz i obrażasz ludzi?
Kogo obraziłem?
Do mnie dzwoniłeś i mnie obraziłeś. Nie mogłem, kurwa, rozmawiać. A teraz, kurwa, mogę.
Czym? Czym obraziłem?
Ty się zajmij, kurwa, swoimi plackami, kurwa, które tam kręcisz, a nie, kurwa, wydzwaniasz do ludzi i ich obrażasz.
Czym cię obraziłem?
To, kurwa, może sobie odtwórz nagranie.
No powiedz, czym cię obraziłem?
Obraziłeś, jak powiedziałeś, to, kurwa, nie pamiętasz?
Ale chyba ci się to podoba, jak tu jeszcze dzwonisz dalej i obrażasz mnie, tak?
Tak, bo ty mnie obraziłeś, kurwa, to teraz ja ciebie obrażam.
Czym cię obraziłem?
Zajmuj się, kurwa, swoimi plackami, a nie, kurwa, wyzwaniasz do ludzi.
Czym cię obraziłem? Czym cię obraziłem?
Pizzerię, kurwa, zamknąłeś i to nie nudzisz się w domu, kurwa?
Czym cię obraziłem?
Tym, że mnie obraziłeś, tak jak powiedziałeś, to już, kurwa, nie pamiętasz, nie będę przypominał.
Czym cię obraziłem? Powtórz. Czym cię obraziłem? Powtórz.
Sobie otwórz, kurwa, nagranie, to będziesz wiedział.
No ale nie możesz powiedzieć, czym cię obraziłem?
Nie dzwoń, kurwa, do mnie więcej. Jeszcze raz, kurwa, zadzwonisz.
Ale to ty do mnie dzwonisz. To ty do mnie dzwonisz.
Rozłączam się, jeszcze raz. Tak, odzwaniam, bo ty pierwszy dzwoniłeś. To ja do ciebie, kurwa, nie wydzwaniam i nie pierdolę ci o jakichś flaszkach, kurwa.
Ale ja się ciebie nie boję, ja się ciebie... Ale kolego, posłuchaj mnie teraz.
Nie jesteś moim kolegą, żeby pił z tobą flaszkę.
Ale posłuchaj mnie, ja się ciebie nie boję, kolego. Ja się ciebie nie boję.
Piekarzu pierdolony.
Porąbało ci się coś w główce, ja się ciebie nie boję.
To przyjedź, kurwa, to przyjedź po te, kurwa, pierdolone łóżeczko.
Ale po co mam do ciebie po łóżeczko jeździć?
Placka, no bo po to dzwoniłeś, kurwa, chyba, tak?
No ale ci odmówiłem, bo nie chciałeś ze mną się wódki napić, no i co?
No kurwa, psychol, kurwa, dobra.
To ty, i po pierwsze, to ty mnie obraziłeś, bo ty odmówiłeś.
Kręć placki, nara. Dobra, kręć se placki na razie.
Placki to ty kręcisz, po pierwsze.
Słucham.
Dzwonię w sprawie łóżka, to jest aktualne?
Tak.
Jaki powód oddania?
Słucham.
Jaki powód oddania tego łóżka?
Ja opróżniam mieszkanie po prostu.
A pani mi powie, bo tu jest napisane,
Muszę mieszkać. Opróżniam mieszkanie, bo poszło, znaczy jest sprzedane, no po prostu.
że to łysy wystawia. To pani łysy jest?
Proszę pana, halo.
Halo?
O, jest pan, proszę pana. Zaraz przyciszę telewizor. Chcę powiedzieć, że tak. Te wersalki są czyste.
Nic, broń Boże, tam nie ma niehigienicznego. Jedna była używana rok czasu, w dużym pokoju stoi, druga w mniejszym. Tamta była używana długo. Jak ktoś ewentualnie będzie musiał, to weźmie, jak nie, to wystawię pod śmietnik.
Aha. No dobra, to ja się jeszcze ojca zapytam.
I już. A no tutaj chodzi o transport, tylko że ktoś, kto by to kupił, to musi to już transport sobie załatwić.
Dobra, to ja się ojca zapytam.
Ta jedna była rok używana, dosłownie rok, a stała w sumie 10 lat.
Dobra, to ja się ojca zapytam.
Ten komunizm. Tak?
Zapytam się ojca, czy samochód będzie miał. Bo teraz u mechanika stoi samochód, bo się rozpie...
Bardzo proszę, ja jestem w domu cały czas, do godziny powiedzmy 11 możecie panowie dzwonić.
Dobra, to ja się ojca zapytam, jak tam z samochodem, bo u mechanika...
A jak pana imię, czy ewentualnie nazwisko?
Jak jeszcze raz?
Nazwisko pana?
Marek Łuszkiewicz.
Pan Marek Łuszkiewicz. Dobrze, to w takim razie czekam na jakieś z pana strony decyzję. Pan Marek Łuszkiewicz.
Dobrze, to ja się ojca zapytam. No, ja się ojca zapytam. No, dzięki za te słowa. No, na razie. Powiem, bo obok tej choinki, obok domu jeszcze taka pralka stoi jakby, to też jest do zabrania?
Chyba co? To w zasadzie tak, akurat tak się składa. To jest to jest, proszę pana, ta no, zmywarka, która odmówiła posłuszeństwa.
O! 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 Podoba się to dla mnie. A pan mi powie, tam jest takie wiadro od mopa jakby, też do oddania?
Można wziąć wszystko z całym domem nawet.
Serio pan mówi?
Toć możemy się dogadać pewnie.
Uuu, to dom też jest do kupna? Czy znaczy na sprzedaż?
Też jest na sprzedaż.
Uuu, a ile tam metrów jest kwadratowych?
Oj, to będzie, ale to zależy, czy z dachem, czy bez dachu.
Bez dachu.
No.
Bez dachu. Pomieszczeń ile ma metrów tam?
No tak, to będzie minus 50.
Minus 50?
No.
No ale jak? Czemu? Halo.
No minus 50.
A pan się leczy psychiatrycznie?
No nie.
Jak może być minus 50 metrów? Pan się zna trochę w ogóle na domach?
No tak słabo się znam. Nie wiem, to ewentualnie razem z tym wiadrem od mopa by trzeba było wziąć.
Dobra, panie. Powiem panu tak, jest pan bezczelny, bo najpierw mi narobił pan ochoty na to mieszkanie, a teraz pan mówi, że jest minus 50 metrów. Pan jest jakimś śmieszkiem, jakimś trolem internetowym.
Nie.
Jakiś stary dziad, bo na imię Józef pan ma, a tylko stare dziady mają tak na imię.
<laughs> Okej. Skoro tak.
Dzięki ci za te słowa, chamie jeden bezczelny.
Tak?
Mam nadzieję, że na te święta ci się wódka zbije, jak będziesz nalewał do kieliszka.
O kurna.
Albo że jak wódkę kupisz, tam woda będzie nalana. Na te święta ci tego życzę, chamie ty jeden.
O matko.
Za to, że mnie tak zbezcześciłeś, za to, że mi narobiłeś ochoty na mieszkanie, na choinkę, na pralkę.
Ale na choinkę jak najbardziej zapraszam.
A.
I na zmywarkę, ale bez mopa.
A. No i bez domu, tak?
No i bez domu.
A.
Ale na choinkę i na zmywarkę zapraszam cały czas.
O! Czyli jednak pan teraz zmienia zdanie, tak?
No.
O! Czyli pan może jednak jest taki w porządku gościu, a nie tak, jak mi się wydawało. A może ja nie zrozumiałem pana żartu po prostu i wie pan.
Może, może.
Może ja pana żartu nie zrozumiałem i wie pan.
Bardzo możliwe, a może ja pana żartu nie zrozumiałem a propos mopa też.
O, to przepraszam pana za te słowa. Wódeczkę przywiozę i się napijemy wódeczki.
<laughs> Nie ma takiej potrzeby. Nie, mówię serio. Jak potrzeba choinkę, to zapraszam.
No, ale to dzisiaj bym przyjechał, bo na jutro potrzebuję.
Pasuje.
Jak?
Pasuje, można dzisiaj. Poważnie, no bo po co jeździć za wcześnie?
No. Za pół godziny bym był.
Nie ma problemu.
Bo pan jest z Pelpina, pan jest?
Zapraszam. Tak jest.
No, ja jestem z Kokoszkowy, wie pan, gdzie to jest? Obok Stargardu Gdańskiego.
Wiem, gdzie to jest.
No, a po taką choinkę to wie pan, 300 taka choinka, a tu pan za darmo oddaje, nie?
Jasne. Bo nie, poważnie jest do zabrania.
A czemu pan... A... No poważnie, no.
Ja bardziej myślałem, że pan sobie śmieszkuje a propos mopa, także poważnie, jest do oddania choinka.
Nie. A czemu pan za darmo oddaje, pan mi powie, tą choinkę?
Bo proszę pana, nikt nie chciał jej kupić.
A, to pan jest handlarzem choinek, tak?
Nie, po prostu miałem ją i nie, ostatecznie w domu nie zrobiłem jej, a do ostatniej chwili chciałem ją sprzedać, ale teraz to już wypada oddać za darmo, prawda?
A, bo ona się w domu nie zmieści pewnie, bo... O, no to ile by pan chciał za nią?
No nic.
No ale ile tam, ze 100 złotych chociaż?
Nie, poważnie, jest teraz, jak już wystawiłem ją za darmo, to jest za darmo.
No to ja wódeczkę chociaż panu w Finlandii przywiozę.
Mówię serio. Proszę pana, naprawdę nie ma takiej potrzeby.
No ale se w święta pan gulnie, tak? Wódeczki, tak? Czy nie?
Gulne, ale naprawdę nie ma potrzeby. Wie pan, naprawdę, pójdę.
No, i jak pan tą wódeczkę będzie otwierał, to pan będzie myślał o mnie.
Jeżeli ma pan ochotę naprawdę po tą choinkę przyjeżdżać, to proszę jechać. Koło Ogólniaka mieszkam, jak będzie pan na miejscu.
No proszę pana, no jestem zdecydowany na 1000%. No dzisiaj będę gdzieś za pół godziny. Pan mi jeszcze powie, pan jest Józefem Piłsudskim, tak?
<laughs> Nie, nie jestem Józefem Piłsudskim.
No dobra, dzięki za te słowa. To co, nie będę pana męczył, tylko ja idę tam odpalać multiplay i będę jechał do pana, no.
Jasne.
Będę za pół godziny, maksymalnie 40 minut, możliwe, że mi samochód nie odpali i 10 minut będę musiał podładować akumulatora i wtedy wyruszę, także 30-40 minut bym był u pana.
Dziękuję.
Dobra, to pan tam nie idzie spać, pan tam w kontakcie będzie. Ja będę dojeżdżał do Peplina, to będę dzwonił do pana.
Dobra.
Okej.
No, to na razie, dzięki za te słowa.
Do usłyszenia.
No, na razie, dzięki ci za te słowa, no, na razie. Dzięki ci za te... O, rozłączył się chuj. Tra.
Oj, poszło, sprzedane.
Sprzedane? A nauczyć się ogłoszenia usuwać?
Tak jest. Wie pan co, no dzisiaj poszło po południu.
Kamil.
Poszło od razu?
Ta. Ale o to mi chodzi, czy cię nauczyć ogłoszenia gościu usuwać, czy co?
Robal to Sigma.
Gościu, weź, nie być taki mądry. Wesołych świąt.
Wchodzi pan na OLX-a i tam jest... O kurde. Świąt na koniec. Złamał mi sumienie tym. Chodziło mi o to...
Dzień dobry.
Bo ja tu na masaż byłem umówiony, ale zostałem zamknięty chyba, bo tu nie wiem.
Na kiedy pan był umówiony na masaż?
Na dzisiaj na 19 i chyba jestem zamknięty w środku, bo nie idzie w ogóle z pomieszczenia wyjść.
No ale wie pan, to już 21 jest.
No tak, a ja w środku siedzę i czekam. Chyba mnie ktoś przymknął w pomieszczeniu.
A ja tam przed chwilą byłem, nikogo nie było.
No, w toalecie byłem.
No to raczej tak.
Da radę, żeby mnie otworzyć, żebym wyszedł?
Co? Oczywiście, tak, oczywiście.
Za ile pan przyjdzie?
Już zaraz tam schodzę, sekunda.
Dobra, dzięki bardzo, dzięki za te słowa.